Dzień dobry, moi kochani. To co? Zaczynamy od rozgrzewki. Malujemy każdy ząbek osobno. I jak nam się wydaje, że jakieś ominęliśmy, jak najbardziej możemy do niego wrócić. I tak samo na dole. Dzieciaki, które, którym ząbki wypadły, niech sprawdzą, czy nowe już nie rosną w tych dziurach. Mhm. Tak jest. Teraz malujemy sufit. Szeroko otwarta buzia, tyle żeby język dosięgnął. I od ząbków do gardełka. Mhm. A teraz zrobimy szeroki pędzel. Pamiętacie, jak to było z pawim ogonem? Opieramy o ząbki u góry, sam czubeczek, a potem rozszerzamy ząb, boczki języka. Broda cały czas nisko. I przesuwamy za górkę. Spróbujcie przynajmniej trzy razy, żeby wam się udało. Mhm. Teraz łaskotki na suficie sprawdzamy. Na wałeczku oczywiście, tam gdzie zawsze. I zamiatamy podłogę. I skaczemy z polika na polik. Jak piłeczką. Teraz będzie dziubek uśmiech. Może być z głosem, jeśli nikomu w pokoju nie przeszkadzacie. Będzie i jak najszersze do uszu samych. I jak najmniejszy uuu, dziubeczek. No to szerokie i, u, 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 I. Mhm. I jeszcze posyłamy buziaki. I jeszcze raz. Mhm. I jeszcze wsuwamy i wysuwamy języczek jak szufladkę z buzi. Szeroki, nie wychodzi na brodę.
Mhm. Przygryzamy jego czubeczek. O, uwaga, żeby nie bolało. I boczki. Dwa naraz. Dobra, to jeszcze robimy glonojada. Mhm. I jeszcze raz przyklejamy płaski język do sufitu, jak glonojada. Cudownie. I jeszcze konika. Dzisiaj konik na takim wolniutkim spacerku jest. Mhm. Dobra. I teraz dla przypomnienia, jak syczymy, jak wąż, język trzyma się dolnych ząbków i jest płaski. Kiedy szumimy jak drzewo, język podnosi się do górki, tam gdzie szukaliśmy łaskotek. Tak, żeby boki dotykały ząbków i dziąseł. Kto potrafi, niech zrobi rurkę. A teraz schowajmy rurkę tak, żeby boki języka oparły się o ząbki i dziąsła u góry. Ach, chciałam Wam pokazać, mam nadzieję, że widzicie. Tak u góry nam się musi ułożyć język, żebyśmy zaszumieli. Super. No to ćwiczymy sylabki. Sa, sza, so, szo, su, szu, sy, szy, se, sze. Mhm. Teraz asa, asza, ase, asze, asy, aszy, aso, aszo, Asz, as, osz, os, usz, us, isz, is. Mhm. Dobra, no to teraz najpierw wyrazy. Paluszki, trzy paluszki. Szyszka, pierwsza szyszka. Kosz, naruszony kosz. Kapelusz, szpetny kapelusz. Pióropusz, większy pióropusz. To jest bardzo trudne słowo, pamiętajcie, jeśli ry wam jeszcze nie wychodzi, zamieniacie je na l. Grosz, najgorszy grosz. Mysz, szalona mysz. Kalosz, bursztynowy kalosz. Mm, super. I zdania. Agnieszka ma szpetny kapelusz. Udało wam się? To jeszcze raz. Razem ze mną. Agnieszka ma szpetny kapelusz. Szwankuje mi kosz, naruszył go Miłosz. Szwankuje mi kosz, naruszył go Miłosz. Naruszył, czyli zaczął coś. Albo nadgryzł? Może Miłosz to jakiś szczurek? Jak myślicie? Albo stworek, który lubi kosze. Kosze pełne czekolady. Albo szyszek. Parszywy szop odszukał pierwszą szyszkę. Parszywy szop odszukał pierwszą szyszkę. Mam trzy pyszne paluszki. Hmm, takie do schrupania. Chrup, chrup, chrup. Albo mniam, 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 mniam. Mniam, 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 mniam. Mniejszy szu ma większy pióropusz niż większy szu. Jak myślicie, kim jest szu? To powtórzmy najpierw zdanie. Mniejszy szu ma większy kapelusz niż większy szu.
Hmm, I się pomyliłam. Miało być ma większy pióropusz. Jeszcze raz. Mniejszy szu ma większy pióropusz niż większy szu. Dobra, zamieszała pani. A kim może być ten szu? Jeśli nie nosi kapeluszy właśnie, tylko pióropusze. Pamiętacie? Chodzi w mokasynach i ma tomahawk. Oczywiście, że to Indianin. I woła. Spróbujecie tak długo, tak? Wdech noskiem i jak Indianie. Kolejny. Szef ma grosz, a koszmarna szefowa oszukuje. To teraz wy. Szef ma grosz, a koszmarna szefowa oszukuje. Kalosz do kalosza i mamy parę kaloszy. Kalosz do kalosza i mamy parę kaloszy. Hmm. Dobra, to teraz zagadka dla was. Pod miotłą. Hmm. Małą norkę zamieszkuje, kocur na nią wciąż poluje. Szare futro jej się błyszczy, cichuteńko czasem piszczy. Czym się żywi, co tak lubi? Serek żółty, tym się chlubi. Uczta jest natomiast wielka, kiedy smaczne ma ziarenka. Rozwiązanie tej zagadki będzie w naszym wierszyku dzisiejszym. A jest nią. Kogo tutaj na obrazku brakuje? Na kogo czyha ten kot? Pewnie, że na myszę. Dobrze, będzie w naszym wierszyku szara myszka. Powtarzamy głośno wszyscy. Szara myszka. Szara myszka w szafie mieszka. Teraz wy. Szara myszka w szafie mieszka. A na imię ma Agnieszka. Ma w szufladzie trzy koszule. Ma w szufladzie trzy koszule. Kapelusze, szelki, sznurek. Szelki, sznurek. Grywa w szachy, pisze wiersze.
Pisze wiersze. Tuszem robi szlaczki pierwsze. Tuszem robi szlaczki pierwsze. Chętnie szynkę je i groszek. Chętnie szynkę i groszek. Kaszę, gulasz, gruszek, koszyk. Kaszę, gulasz, gruszek, koszyk. Udało się? Pewnie, że tak. To teraz spróbujmy dla tych, którzy mają lepszą pamięć niż ja, cały wierszyk. Jak wam się udało zapamiętać? Jak nie, może za kolejnym razem spróbujecie już całość. Po rozgrzewce oczywiście i odpoczynku. Szara myszka. Szara myszka w szafie mieszka, a na imię ma Agnieszka. Ma w szufladzie trzy koszule, kapelusze, szelki, sznurek. Grywa w szachy, pisze wiersze, tuszem robi szlaczki pierwsze. Chętnie szynkę je i groszek, kaszę, gulasz, gruszek, koszyk. Brawo! To na koniec. Pamiętacie, jak to było z listkami? Ktoś się schował pod listkami. Pierwszy listek zabieramy, drugi listek zabieramy. Zawiał wiatr, trzeci listek sam już spadł. Czwarty listek zabrał ktoś i pojawił się nasz gość. I to było dalej. Oczy, nosek, buzię ma, główka gotowa, raz, dwa. Pa, pa!